Aj, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Live mi się wyłączył. Yy, wróciłem? Żabełę? Dzwonię do ciebie. Bo cię nie ma. Wyszedłeś w ogóle. Co się dzieje? Wróć, żabeł. Żabeł. Halo, żabeł. Żabeł, wróć do mnie.
No zakończyłeś live, no to myślałam, że czegoś.
Wróciłeś. Nie, neta mi, neta mi wywaliło.
No ty. No, no to się wywaliło.
I nie zdążyłem live'a wznowić i się włączył nowy live. <clears throat> Dołącz do mnie.
Ty już.
Ja do ciebie gadam, ty mi nic nie odpowiadasz, myślałem, że masz mnie gdzieś. A mnie po prostu wywaliło. Podstawowe pieluchy nie mamy.
Ja nie chcę supermarketa już.
No to skończmy ten dzień chociaż. Potem możemy iść nagrywać Create'a. Czemu nie chcesz supermarketa? To jest super gra.
Bam, bam, bam.
Ej, ale czemu mamy ósmy, ósmy poziom trudności, to nadal nie ma złodziei? Dlaczego? To tamte idzie dużo szybciej, nie? Bo Adzie idzie dużo szybciej kasowanie niż Zuzi.
Eee, nowy ten kod trzeba. Chyba. No, nowy kod trzeba.
To trzeba?
Nowy kod.
Nowy kod.
Mhm.
Wysłany. Trzeba jutro dwie, fak dwie faktury trzeba jutro zapłacić.
Słyszysz? Jedziesz?
Jak ta miotła tam stała? O.
Wow.
E, bo ten, bo te, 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 te lobby jest zablokowane chyba.
Jak jest zablokowane, jak tu byłeś? A bo jak mi neta, neta mi wywaliło?
Były.
Co, co, co? Niemożliwe. Znaczy, bo już jest połowa dnia, to już nie mogę wyjść. No na pewno nie możesz dołączyć.
No nie mogę, no.
Ale jakby... Ale jakby było zablokowane, to by nie mógł skopiować kodu. Lobby jest teraz otwarte.
A może jesteś na publicznej?
Zamknij lobby. Zamknięte. Otwórz lobby. Otwarte. <clears throat> No spróbuj dołączyć jeszcze raz. Nie wiem, może już skopiuję czy coś.
Pod ten.
Nie ma. Pieluchy dla małych dzieci. A na magazynie jest? Nie wiadomo. Nie ma. Tego też nie ma. I tych dwóch rzeczy też nie ma. I tego też nie ma. I tego. Barbara może się popisać teraz. Pozwalam ci. I co? Dołącz- nie, mo- nie możesz dołączyć?
Nie mogę.
To musisz poczekać jeszcze sześć i pół godziny.
Dobra, to idę.
Gdzie idziesz? Czemu idziesz? Co? Halo. Gdzie idziesz? Chodź ze mną. Ho, ho, chodź ze mną. Ja mi się wszystkie produkty, bez ciebie to jest trudniej. Się wszystko pokończyło. Pusty sklep. Wszyscy narzekają. Co się dzieje? Nic nie ma.
<clears throat> W ogóle tablet mi gdzieś zniknął. Nie wiem, czy ja go tu na kasę odłożyłem wtedy. Tak, tu jest. <clears throat> Gdzie ty jesteś? Czemu tu gdzieś poszedłeś? Humus. Gdzie to może być? Tu. A, to jest kawa. A to jest herbata. Gdzie jest czarna kawa? Nie mamy takiego czegoś. Gdzie jest czarna kawa? No logika by musiał być gdzieś przy herbatach. Czy w czym to jest? Gdzie jest czarna kawa? Na pary będzie czarna kawa. Ten herbata? To jest czarna kawa. Mamy coś takiego? Takiego czegoś w grze nie ma. Może w aptece? Nie ma. Jak nie ma czegoś takiego jak czarna kawa.
Jest czarna kawa. Jest Miller kawa.
Ja, ja mam w ręce karton z czarną kawą, ale takiego czegoś nie ma. <clears throat> W tym sklepie przynajmniej.
Jest.
Gdzie?
Jest, chyba na, dla, na środkowej półce chyba. Na środkowym rządzie. Rządku.
Tu. Jezu. Ile ja się naszukałem.
Tak ogólnie to sobie nie radzę bez ciebie. Nie, połowa sklepu jest pusta. Puste półki są.
To kuźwa?
<laughs> No. W dwóch jest dużo łatwiej. Nie wiem, nie wiem, co ty mi tak pomagasz, bo ja nawet nie wiem, co ty robisz.
Aż tak. Bo ja też się zastanawiam.
<laughs> Ale dosłownie to jest pół sklepu, jest puste półki są. Możesz się na live'a wejść zobaczyć. To jest pół sklepu puste.
Czyli potrzebujesz mnie.
No jednak tak.
I oczekujesz to, że ja jestem bezużyteczny, trochę tak bezużyteczny oprócz pomagam ci coko- gadać cokolwiek.
O. Może. Ja, ja rozłożyłem wszystko, co zamówiłem, a tu na, nadal niczego nie ma. Muszę znowu coś domówić. Gość napakowany jest. Zaczyna się bać tej gry. Tego, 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 tu, to, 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 i to nie wiem, czy już brałem. Jest dramat. Jest dramat. A to co w końcu robimy? Koteł. Czemu znowu cię nie ma? Koteł, rabeł, U W, ser i twoje inne przyimki.
To.
O, w końcu. Ile się trzeba, żeby ciebie nawołać. Co robimy w końcu? Co gramy?
Create.
Dobra. Robimy to, co wczoraj testowaliśmy na kreatywie, tak?
Mhm.
Ja mam gdzieś tak z, z ten... Z czterdzieści minut jeszcze.
Mhm.
Król utworzył również doświadczoną służbę dyplomatyczną, szukającą nowych sojuszników poza granicami kraju. Umocnienie polskiej kultury też było priorytetem władcy. Dlatego w Łazienkach Królewskich urządzał obiady czwartkowe dla utalentowanych twórców, w których nie mogło zabraknąć kartonowego soku. Niestety Katarzyna w końcu dostała
Aha, bo to są... Dobra.
interwencji polsko-rosyjskiej w Polsce.
To jest pełne.
Pierwszego rozbioru Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Jak się coś komuś nie podobało, to koledzy należeli. Po tym wydarzeniu Stach postanowił zadbać o najliczniejszą grupę społeczną, czyli chłopów. Powołał chociażby Komisję Edukacji Narodowej, odrywając tym samym chłopcom liczbę okrętów, która nauki w roli kulturnego Morena i zdobył fotosyntezę. Królowi tym razem w bezpieczny sposób udało się carycy ubogacić kraj.
Pasztet z tuńczyka.
W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Sejm uchwalił pierwszą polską i europejską konstytucję, zmieniając dotychczasowy system państwa tak, że te wydarzenia z tego obrazu Jana Pawła.
Gdzie jest pasztet z tuńczyka?
Władza szlachty została znacząco ograniczona. Usunięto liberum veto, król zyskał większą władzę w królestwie, a chłopi zamiast należeć do szlachty znaleźli się pod ochroną państwa.
Tych trzeba...
O, chłopi już nie są własnością.
Tych trzeba... Tych...
Nie może być. Nowe prawa konstytucji najbardziej nie spodobały się bogatym magnatom, dlatego potajemnie zaczęli spiskować przeciwko królowi. Zawiązali konfederację targowicką i poprosili o...
Ten co ma lekcję historii w ferie. Lekcję historii w ferie.
No cóż, warto chociaż było pomarzyć. Tym samym nastąpiły drugie rozbiory Polski.
Tu jest pasztet z tuńczyka.
Zaczęła zapanować już naprawdę ponura atmosfera. Ale jak coś się komuś nie podobało, to koledzy czekali na... To już Tadeusz Kościuszko, słynny generał i bohater. Kościuszko błyskawicznie pokonał Rosjan w bitwie pod Racławicami, co rozbudziło
Bo wgrasz na lekcjach online.
szlachta chwyciła za szablę.
I zapomnisz się wyciszyć.
Chłopi
Płatki zbożowe z błonnikiem. Tu. Nie tu. Tu. Jest prawie pełny. A pewnie zamówiłem, oni jeszcze nie przynieśli, więc ja zamówiłem kolejne, bo widziałem, że jest pusto. Dobra, zobaczmy, wszystko już roznieśli? Nie, jeszcze roznoszę. Dobra, poczekam i wychodzę. I idziemy creator. Nagrywacie. Pierwszy odcinek już na kanale. O, skończyli. No dobrze. To sprawdźmy koniec dnia. Tylko teraz zrobię ci screena.
Masz. Ty, ile? Ty widzisz to co ja?
Tak. dwanaście tysięcy na plus.
To może jednak cię nie potrzebuję. <laughs> Co jest? Wow. Wow, jak my mieliśmy cztery, po cztery tysiące do tej pory. A pokaż, jak tam franczyza mamy trzy.
Hmm. Chyba wiem, chyba wiem dlaczego.
Dlaczego?
Bo mamy nowego pracownika, bo ten w sklepie może być ograniczona ilość e, tego, e, tych klientów. Przez co jak e,
Zacięło cię. Ale klientów mamy klimatyzację. Żyj?
maksymalnie
O, żyjesz.
żyje.
No bo cię zacięło, co mówiłeś?
Mówię to, że po prostu jak szybko
Znowu cię zacięło. Dobra.
Dobra.
To ty masz internet z Red Bulla, czy ja z Biedronki? No ja mam... Mnie nie wywali... A mi nie wywaliło internetu. Mam. Ja mam dobry, bo ja mam światłowy. Bez światłowodu ani rusz. Tylko że nie podpięty kabel. <laughs> Dlatego się rozłącza. Ale rzadko się rozłącza. A ciebie nadal nie słychać. Weź uspokój internet.
to moje słuchawki. To wina słuchawek, nie internetu. Internet mam dobry.
Aha. No to fajnie, że po Fortnite to miałeś animację poklatkowe, ale dobra. To co mówiłeś? <laughs> Bo cię zacina, ja cię nie rozumiem.
Mówiłem to, że e, klimatyzacja zmienia maksymalną ilość e, klientów, a jak, a jak, ma, a jak szybciej kasują, to szybciej przychodzą klienci.
Może.
A więcej klientów równa się więcej pieniędzy. Więcej pieniędzy równa się więcej wydawania. Więcej wydawania równa się więcej przedmiotów. Więcej przedmiotów równa się mniej pieniędzy. Dlatego straciliśmy o siedem koła na, pie- na kosztach produktów.
Ale to i tak mało, my czasem czter- czternaście tysięcy stracimy.
Wiem. <laughs>
Dwa razy więcej czasami tracimy.
To co robimy? E, w- Dołączasz do mnie, czy...
No tego.
Czy idziemy na Create'a?
No, na klejka.
Dobra, to dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że live wam się podobał. Zapraszam na następne, zapraszam na odcinki, nie wiecie, z Crea- między innymi z Create'a, którego właśnie idziemy nagrywać. Jeden już jest na odcinku. Yy, no, <laughs> jeden już jest na odcinku.
Dokładnie.
Jeden już jest na kanale. Do następnych, cześć.
Cześć.